Cześć, witam Was dzisiaj na kanale Akademii Medycyny Estetycznej. Dzisiaj jestem jako głos ludu. E, zadałyście mi pytania e, licznie, z czego bardzo się cieszymy pod filmem. I doktor Aleksandra Szczepańska odpowie nam właśnie na nie. Zebrałyśmy razem.
Będę, będę się, będę się starać.
No, oczywiście. E, zebrałyśmy je w takie, w takie grupy, w takimi zagadnieniami, żeby umówić jak najwięcej, żeby po prostu wszyscy wszystkiego się możliwie dowiedzieli. Więc to są też najczęściej takie zadawane pytania. I pierwsze, chyba takie już totalnie najczęstsze, czyli trądzik. I to, co mnie i widzów najbardziej interesuje, to to, czy da się skutecznie z nim walczyć i co możemy robić w domu, a co w gabinecie.
Tak, rzeczywiście trądzik jest bardzo częstym schorzeniem, z jakim młodzi ludzie, nie tylko młodzi, zjawiają się w gabinetach dermatologicznych. Część z tych, y, rzeczywiście trądzików, delikatnie przebiegających, można leczyć w domu, ale jeżeli to jest nieskuteczne, jeżeli dalej mamy problem, to niezbędna jest wizyta u dermatologa, dlatego że nie mu-, nie możemy dopuścić do powstawania blizn, bo jeżeli powstaną blizny, to walka z nimi jest dużo bardziej trudniejsza niż leczenie samego trądziku.
Mhm.
Teraz może powiem o tych sposobach domowych, więc jeżeli chodzi o domowe sposoby, to jest wiele preparatów, które są dostępne bez recepty i one też działają na trądzik średnio nasilony albo lekki.
Mhm.
I to są takie jak na przykład kwas azeleinowy, czyli Skinoren, czy nadtlenki benzoilu, benzakne, czy wiele prepa-, preparatów takich jak Effaclar Duo, czy innych dermokosmetyków, które możemy kupić w aptece bez recepty.
Mhm.
A jeżeli to nam nie pomaga, to musimy zgłosić się do lekarza.
To wtedy.
Mhm.
Aha, czyli całkiem sporo możemy zrobić.
Tak, ale w obecnym, w obecnym cza-, w obecnych czasach można skutecznie zwalczyć z trądzikiem, tak żeby się go całkowicie pozbyć.
Super. Sporo osób ma problem z A Z S, czyli atopowym zapaleniem skóry. I kilka dziewczyn pisało mi o tym, że stosują różne kosmetyki i to ciągle nie pomaga.
Tak, tak.
Co poradzić?
Rzeczywiście pielęgnacja w atopowym zapaleniu skóry jest bardzo ważnym elementem i ona może nam zredukować zmiany o charakterze A Z S nawet w czterdziestu procentach.
Mhm.
Ale jeżeli się okazuje, że stosujemy jakieś preparaty do A Z S i one nie pomagają, a wręcz nasilają objawy, to koniecznie trzeba je zmienić, bo być może m-, może, może być taka sytuacja, że mamy uczulenie na te właśnie preparaty, mimo że są to preparaty do atopowego zapalenia skóry.
Mhm. Konkretnie do tego. O, no proszę.
Tak jest.
Ale czy decydować się na pełne linie na przykład danego producenta, czy można tutaj miksować?
Jak najbardziej zależy to od naszych preferencji. To, co nam odpowiada, nam pasuje. Nie musimy jednej linii, y, danego preparatu stosować.
Super.
Tylko jeszcze chciałam zaznaczyć, że w atopowym zapaleniu skóry nawilżanie powinno być bardzo częste.
Mhm.
Nie wystarczy raz dziennie. Powinno być co cztery godziny. No ale jest to trudne.
U.
Trzy razy dziennie.
Zwłaszcza z twarzą cały czas się smarować.
Mhm. Ale przynajmniej trzy razy dziennie.
Trzy razy dziennie, rozumiem.
Mhm.
A co przy cerze naczynkowej? Co możemy zrobić, żeby widocznie zmniejszyć rumień? Teraz mamy jeszcze dodatkowo chłodną temperaturę, która absolutnie nam nie pomaga w niczym.
Po pierwsze, musimy unikać, jeżeli mamy taką skórę, unikać wszystkich czynników, które powodują powstawanie i nasilenie tego rumienia, czyli alkohol, gorące pokarmy, zmianę temperatury, stres, słońce.
Mhm. Mhm. Tak jak teraz. Stresu zawsze jest najlepiej unikać. Nieza- niezależnie od, od czegokolwiek.
Ale niezależnie, niezależnie od tego wszystkiego, co robimy, ta skóra w dalszym ciągu ma skłonność do rumienia, do rumienienia.
Mhm. No tak.
I wtedy najlepszym, y, zabiegiem są, najlepszymi zabiegami są zabiegi laserowe.
Sama takie przeszłam i to było u mnie bardzo skuteczne, tak.
I, i skuteczne, tak. Obecny, obecnie pojawił się krem, który hamuje nam rumień na jakieś dwanaście godzin. Jest tak, i jest tak, i za pół godziny robimy się bla-, nasza skóra robi się blada i przez dwanaście godzin ten rumień się nie pojawia.
Nałożę się krem i nie czerwieni mi się.
Można pytać dermatologów.
Piękna sprawa. Spodobał mi się jeden komentarz dotyczący zmarszczek. Czy da się je wyprasować całkowicie, ale bez efektu maski, żeby nie było widać, że jesteśmy takie ponaciągane?
No, można zmarszczki wyprostować całkowicie, ale zupełnie nie dążymy do tego, bo wtedy człowiek wygląda nienaturalnie. Czyli nam chodzi o to, żeby skóra była zrelaksowana, żeby twarz wyglądała promieniście i żeby nie było widać, że mamy wykonane jakieś zabiegi.
Mhm.
I możemy ten efekt uzyskać, stosując zabiegi z użyciem botoksu. Ten zabieg relaksuje nam mięśnie, wyglądamy naturalnie i zmarszczki nie pogłębiają się.
Mhm. Ale można zrobić tak, żeby nie było widać, że nie możemy ruszać?
Zdecydowanie można tak zrobić.
Da się.
Zależy to od ilości zastosowanego preparatu i od umiejętności lekarza.
Mhm. Czyli ja mogłabym zrobić i by widzowie po mnie nie poznali, a cały czas znają moją twarz.
Tak, tak, tak. Taki byłby mój cel.
Hmm. Dobry challenge. <laughs> A czy istnieją mało inwazyjne zabiegi, które sprawią, że te wszystkie jakieś zagłębienia, które mamy, na przykład dołek w brodzie, tutaj przy wewnętrznych kącikach oczu, czy, czy, czy bruzdy takie, ja mam od uśmiechania się, żeby to, żeby nie było ich widać, żeby była bardziej równa skóra.
Możemy to zrobić i wtedy musimy, tak, właśnie tak ciach, podajemy wtedy preparaty z użyciem kwasu hialuronowego.
Tak ciach.
To jest taka natura-, naturalna substancja, która jest w naszym organizmie i bardzo szybko możemy wykonać ten zabieg i nie będziemy mieć tych zagłębień.
W komórkach, mhm. Szybko, czyli ile? piętnaście minut?
Mm, czterdzieści pięć?
No dobra, jest kompromis. Jedna z moich widzek pytała o cykliczne łuszczenie się warg. I nie chodzi tutaj o coś, co jest spowodowane warunkami atmosferycznymi, które mamy teraz, e, tylko takie, że po prostu ciągle ma problem z tą suchością.
Mhm. Rzeczywiście łuszczenie warg najczęściej jest spowodowane czynnikami atmosferycznymi, ale nie tylko, bo może być objawem atopowego zapalenia skóry.
Mhm.
Ale niezależnie od przyczyny możemy wykonać zabieg z użyciem kwasu hialuronowego.
Mhm.
podając go właśnie w czerwień wargową i one wtedy będą naturalnie nawilżone i świeże.
I nie będą powiększone?
Nie, zupełnie.
Bo to od razu mi się kojarzy z tym, że jeżeli coś wstrzykujemy w wargę, to ona rośnie.
Wszystko to zależy, jaki chcemy efekt osiągnąć. Jeżeli chcemy hmm. tylko nawilżenie, to możemy tak zrobić, że będą tylko nawilżone. Jeżeli chcemy powiększyć, dodać objętości, to też tak możemy zrobić.
I tylko po prostu inaczej. Niby to samo, ale jednak inaczej.
Tak jest.
Zupełnie inny efekt.
Mhm. Mhm.
Rozumiem, nawet nie wiedziałam, że tak się da. Bardzo fajnie. A co jeśli chodzi o magiczny zabieg lipolizy, czyli mm, dosłownie pozbycia się, zabicia tłuszczu w danej okolicy? Czy to naprawdę taki efekt przynosi i on tam już nie wróci?
W większości pacjentów taki właśnie przynosi efekt ten zabieg, czyli jeżeli wykonamy zabieg na daną partię ciała, to te komórki zostaną zniszczone i więcej tam się nie pojawią.
Mhm. Okej, ale czy jakby nie, nie ma takiej opcji, żeby poja- pojawiły się, czyli jeśli dbamy o siebie i nie przybędziemy na wadze, to po prostu tych boczków już tam nie będzie.
To się nie pojawią. Tak jest, ale jeżeli nie będziemy diety stosować, to niestety odrosną.
Ale pięknie. Mhm. No tak, oczywiście, oczywiście, oczywiście. Nie, nie działa na przyszłość, czy, ale na teraźniejszość, czyli teraz usunie, ale jak my się za- zapuścimy, <laughs> to oczywiście wiadomo, e, równomiernie ta tkanka wzrośnie, ale no super w ogóle.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja jak takie rzeczy słyszę, to od razu tam planuję, gdzie w ogóle można by było tam coś sobie odjąć. <laughs> Takie już, no niestety, takie czasy, ale to super, bo nowe możliwości. <laughs> Dziękuję bardzo, dziękuję za przybycie tutaj, za udział w odcinku. I zapraszamy oczywiście do obejrzenia innych yy, i też yy, do przystąpienia do konkursu. Link będziecie mieli na dole pod filmem, yy, a my życzymy wesołych świąt, bo to już święta.
Wesołych świąt, ja również, również bardzo dziękuję.